Dzień dobry, witam Was w nowym odcinku Idziemy razem na lumpy. Ten film będzie wyjątkowy, ponieważ z Waszym udziałem niedawno zapytałam na Instagramie, jakie lumpeksy w Warszawie polecacie i dostałam całą listę poleceń, więc postanowiłam, że dzisiaj po prostu pójdziemy razem na lumpy, odwiedzę miejsce, które polecacie i zobaczymy, co tam ciekawego znajdę. Powiem Wam, że ten odcinek powstał przede wszystkim dlatego, że mam swoją świetną bazę lumpeksów w Szczecinie, zresztą o tym wiecie, bo od lat tam chodzimy i to w sumie tak cyklicznie co kilka miesięcy pojawiają się odcinki właśnie z lumpów w Szczecinie, natomiast też nie ukrywam, że nie jestem tam aż tak często ze względu na to, że na co dzień mieszkam w Warszawie, więc czas znaleźć moje ulubione lumpy właśnie tutaj. No a że bardzo Wam ufam, to stwierdziłam, że to będzie dobry, dobry pomysł. No i nie mogę się już, powiem Wam, że doczekać. Jest godzina dwunasta trzydzieści, a lumpy są w większości do czternastej, więc mamy naprawdę mało czasu i będziemy działać w biegu, a potem, jeżeli oczywiście kupię jakieś rzeczy, no to pokażę Wam w aucie haul. Tak naprawdę miałam wyjść z domu około jedenastej, natomiast kompletnie nie mogłam się dzisiaj zdecydować na strój. Wiecie, cały czas się przebierałam, zmieniałam, popsułam fryzurę, wszystko było generalnie nie tak, bo oczywiście strój do lumpeksu jest najważniejszy, prawda? Ale finalnie zdecydowałam się na coś takiego, więc jest mi wygodnie, jest mi ciepło. Dobra, jestem w drodze i pierwszy lumpeks, jaki odwiedzimy, to kopalnia ciuchów na ulicy Grójeckiej. I powiem Wam, że ten lumpeks zebrał najwięcej głosów. Dostałam pełno poleceń, żeby właśnie tam iść. Dobra, ale jeszcze pokażę Wam detale mojego stroju, o którym wspominałam, więc tak. Golf dzisiejszy to jest tak naprawdę body marki Nago. Ten oto ciepły sweter to jest Kos. Torba to nowość Kazar, taka duża, pojemna, zapinana na zamek. Pewnie jeszcze nie raz ją tutaj zobaczycie. A tutaj dół stroju, czyli moja zdobycz z drugiej ręki, Lewisy z targów. One mają idealną na mnie, jak widzicie, długość do botków. No i same botki również Kazar. Dobra, mamy to. Proszę bardzo, tutaj dokładny adres. Pierwsze wrażenie, powiem Wam, że wow, naprawdę, zobaczcie, ile znalazłam rzeczy, w tym na przykład spódnicę taką, jakiej szukałam od dawna, więc jestem pod wrażeniem. Dobra polecajka. Ten sweter wygląda bardzo dobrze i Made in Italy mnie skusiło, natomiast wiecie co, jest w połowie z akrylu, więc odpuszczam. Mimo że tak naprawdę miałabym na niego mnóstwo, mnóstwo pomysłów, to szukam czegoś z jeszcze lepszym składem. No dobra, tu jest zachwyt. Ta spódnica wygląda przepięknie, co prawda kosztuje sześć dyszek, natomiast nowa by kosztowała i tak zdecydowanie więcej.
Więc biorę. Dobra, tutaj jestem na nie. Ten golf by wyglądał prześwietnie do spódnicy, którą Wam pokazywałam, natomiast jest wykonany w pięćdziesięciu procentach z poliestru, więc też jednak go nie wezmę. Zapowiada się spoko. Jeszcze go tutaj rozepnę. Zakupy zrobione, lecimy dalej i powiem Wam, że nie spodziewałam się, że spędzę w tym lumpeksie aż tyle czasu, ale no zrobiło na mnie ogromne wrażenie, też sporo rzeczy, jak widzieliście, mierzyłam, finalnie wyszłam z dwiema. Pokażę Wam potem wszystko w aucie, a teraz lecimy dalej. Polecaliście mi też, żebym po prostu pochodziła po lumpeksach w okolicy, więc lecimy też do tego. Wróciłam do auta i mam dosłownie pół godziny do zamknięcia lumpa, a sprawdziłam, że autem jedzie się do dziesięć minut, więc już szybko lecę. To jest tania odzież na Grójeckiej tym razem, więc Grójecka, Gorczewska, podobne te ulice. W poprzednim lumpie kupiłam golf za dwadzieścia dwa złote, pokażę Wam też później, no i widzimy się na miejscu. Powiem Wam, że dzisiaj to mam akurat szczęście, bo wszędzie, gdzie chcę zaparkować, jest miejsce, więc na farcie zdążę za dziesięć. Szybko obejrzę, oczywiście nie będę wychodziła po czasie, tylko postaram się załatwić to tak szybko jak możliwe. No ale cieszę się, bo to już będzie trzeci lumpek z waszego polecenia. Potem jeszcze znajdziemy jakiś czwarty. Dobra, jestem trochę confused, bo na Grójeckiej są dwa y, lumpeksy tania odzież. Zobaczcie, tu jest jeden, a tam drugi. Wróciłam właśnie do auta, byliśmy już łącznie dzisiaj w trzech różnych lumpeksach. Dobra, a teraz lecimy z tymi zakupami. E, powiem Wam, że w tym trzecim lumpie nic nie kupiłam, ale to też dlatego, że po prostu e, dosyć szybko przeglądałam. Na pierwszy rzut oka nic mnie nie powaliło, więc nie drążyłam już dalej tematu, nie szłam na szybko do przymierzalni, bo też wiedziałam, że pani chce po prostu skończyć swoją pracę o czternastej i po prostu sobie poszłam e, kilka minut przed. No, ale pokażę Wam, co kupiłam we wcześniejszych lumpach. Jak na razie te wszystkie miejsca, które z Wami odwiedziłam, bardzo polecam. Dobre macie miejscówki. W drugim lumpeksie kupiłam za to golf. Golf za dwadzieścia dwa złote. Golf wykonany z bawełny. Marka, której kompletnie nie znam. Battistini Sport z bawełny, nowiutki, wygląda bardzo dobrze, stan po prostu no idealny, nienoszony widać, a ja mam właśnie, słuchajcie, płaszcz w kolorze granatowym, taki gruby, moherowy, slash wełniany i uwielbiam monochromatyczne looki, więc myślę, że właśnie do takiego looku wykorzystam konkretnie ten golf. Możecie widzieć wszędzie na ubraniach dzisiaj małe włoski, ale winowajcą jest ten oto Sweter z moheru, który gubi je wszędzie, no ale taki wybrałam, więc muszę się mierzyć z konsekwencjami. Tak naprawdę powiem Wam, że nie mierzyłam tego golfu, natomiast jest to męski rozmiar L, więc wiem, że na mnie akurat będzie dobry, taki w stronę oczywiście za luźnego, ale mam całą wizję na stylizację i tutaj myślę, że będzie perfekcyjnie. Jeszcze pewnie Marcin przymierzy ten golf i zobaczymy, u kogo finalnie w garderobie wyląduje. No ale tak czy siak, ja jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Może będziemy się nim dzielić, kto wie. I teraz sięgnę niżej po mój absolutnie ulubiony zakup tego odcinka, jak na razie. Kolejna rzecz z metką. Dzisiaj mam szczęście do nowych ubrań. Spódnica Weekday, rozmiar trzydzieści sześć. Jak ją zobaczyłam na wieszaku, to od razu wiedziałam, że ją wezmę. Po prostu wiedziałam, że to będzie rzecz, która wróci ze mną do domu. Jak ją przymierzyłam, to się absolutnie nie zawiodłam. Faktycznie leży idealnie. Po środku ma naprawdę wysoko idące rozcięcie. I zastanawiałam się tylko nad jedną rzeczą, czy nie będzie zbyt wysoko, więc chodziłam po przymierzalni do przodu, do tyłu i kilkukrotnie się upewniałam, że nie będzie mi po prostu widać bielizny, bo nie wiem, no nie chciałabym wyjść z spódnicy i potem świecić majtami. Szukałam spódnicy midi właśnie tego typu. Zastanawiałam się, czy kupić z ekoskóry, czy kupić może jeansową, ale znalazłam taką, więc tutaj myślę, że strzał w dziesiątkę. Moim zdaniem wygląda naprawdę efektownie i widzę ją zarówno do ciężkich butów, jak i do na przykład szpilek w takiej nieco bardziej eleganckiej odsłonie. Już czuję, że to jest taka, wiecie co, moja perełka. I moi drodzy, ostatnia rzecz też za sześćdziesiąt złotych, konkretnie sześćdziesiąt dwa z ASOSa Trench w rozmiarze pięćdziesiąt, czyli oczywiście to nie jest mój rozmiar, ale tutaj chcę postawić na oversize. Mam pomysł na przeróżne stylizacje z wykorzystaniem tego trencha, więc pewnie też jakieś stylówki wjadą, a jeżeli na dłuższą metę aż tak dobrze się u mnie nie sprawdzi, stwierdzę, że jednak jest zbyt duży, to po prostu pójdzie dalej w świat. A teraz lecimy do jeszcze jednego miejsca. Nie mam pojęcia jakiego, bo tak naprawdę muszę <laughs> sprawdzić, co jest jeszcze czynne, ale oczywiście to będzie lumpek z tych waszych polecajek.
Dotarliśmy, Targowa dwadzieścia B, e, Ciucholand.
Okazało się, że ten lumpek dzisiaj był czynny do jedenastej, a nie do szesnastej, e, więc pocałowałam klamkę, ale zobaczyłam, że jest jeszcze jeden do szesnastej. Tu w okolicach generalnie polecacie mi tutaj wszystkie lumpeksy, ja też część z nich znam, e, więc skoczymy właśnie jeszcze do tego jednego miejsca. To jest kolejny nasz lumpeks. Klasycznie, jak to ja mówiłam, że już więcej nie idę do kolejnych lumpeksów, ten jest ostatni, a jeszcze w sumie zajdę tu i tam, bo wiecie, w okolicy jest też mój ulubiony bar mleczny, więc przy okazji też kupię coś do jedzenia. To jest nasz kolejny wybór, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Powiem Wam, że bardzo lubię ten lumpeks, bo tutaj można co prawda kupić z wyceną rzeczy, natomiast na przykład taka bluzka dwadzieścia trzy złote.
Teraz to już serio ostatni lumpeks na dzisiaj, e, czyli Alfa przy samym Dworcu Wileńskim. Dzisiaj minus trzydzieści procent.
Minęło sporo czasu, bo tak naprawdę poszliśmy do dwóch lumpeksów i trzeciego, który był nieczynny, a w tym filmie odwiedziliśmy aż sześć. E, I powiem Wam, że największe wrażenie zrobił na mnie ten pierwszy lumpeks, ale tak naprawdę wszystkie mogę Wam polecić. E, no i chciałam Wam pokazać łup z ostatniego lumpeksu, mm, który kosztował mnie dwadzieścia trzy złote. Zobaczcie, to jest taki oto golfik z dobrym składem, która naprawdę jest takim świetnym akcentem i ma przepiękną, marszczoną górę, która myślę, że doda tego smaczka stylizacji, więc, e, no tutaj jestem bardzo zadowolona po raz kolejny. Finalnie kupiłam dzisiaj cztery rzeczy, myślę, że optymalna ilość. E, no i dajcie znać, co myślicie o takim filmie, czy chcecie, żebyśmy odwiedzili jeszcze więcej lumpeksów właśnie z waszych poleceń. A ja już kończę ten odcinek, do zobaczenia niedługo w kolejnych. Pa, pa!